No dobre frytki. Bela, chcesz?
Nie, nie takie są zasady.
No ja dobre frytki.
Dobre.
No to co, Sebastian tylko zdobył punkt, tak?
Dlaczego?
No bo on nie zdąży.
Dlaczego nie zdążę?
Bo już 8 minut minęło, stary.
Dam radę. Ile czasu?
No, zostało ci 5 minut.
Ale zjadłem te frytki.
Więc chyba dasz radę, tak?
Chyba pasuje. Trzy frytki, dobra.
Pierwsze słowo do słownika.
No.
No jedz to, stary.
Dobrze, nie muszę sam pracować. To frytka.
No, masz jeszcze 3 minuty. A, nalajcie, dobra. No więc tak, słuchajcie, to była runda rozgrzewkowa tak zwana, więc nie widziałam, jak oszukiwaliście.
Ale kto oszukiwał, co?
Podobno oszukiwali, ale ja jestem ślepa, nie widziałam. Dobra, punkt, punkt i punkt. Wow! Teraz jest bardzo ważne, żebyście nie otwierali oczu. Na ślepo wybieracie cyferkę od 1 do 3.
No.
Kinia.
A jaka jest tam na końcu?
3.
1 to 3.
Dobrze. Sebastian?
Nie, nie, niech już tak sobie wybierze, spokojnie.
Dobrze, Justek.
To poproszę w takim razie dwa.
Okej.
Dobra.
Czyli dla mnie jeden, tak?
Tak jest.